High League zaprezentowało kolejnego zawodnika. Jest nim Dawid Załęcki. Już od jakiegoś czasu krążyły plotki, że zawalczy na tej gali. Jego rywalem będzie prawdopodobnie Don Diego. Będzie to idealna sytuacja do pomszczenia syna. Alan Kwieciński w jednym z wywiadów zdradził, że jego walka z Ferrarim jest już klepnięta. Panowie podobno mają już tylko dogadać szczegóły i ustalić konkretną datę.
No już dobra, niech, niech się, ale zresztą walka już przyklepana jest, tylko teraz, teraz czekać na, e, na datę. Jest przyklepana już ta walka, zresztą się zgodził.
Przyklepana na tych warunkach, co mówił Amadeusz, że...
Nie, nie, normalnie, normalnie walka będzie moja garza, jego garza, e, część jego garzy, bo on, równowartość mojej garzy e, i jego, czyli tak, moja garza i równowartość mojej garzy z jego garzy. Czyli tyle samo kładzie na stół, co ja dostaję.
Aha, że żeby było porówno, tak?
Tak.
Ty uważasz Amadeusza za ciężkiego rywala?
Słucham?
Za ciężkiego rywala go uważasz?
Na pewno będzie stanowił jakiś problem, bo to nie jest yy, paparuch jakiś zwykły, ale no wiem, że wygram po prostu, wierzę w to po prostu i dam z siebie wszystko.
Wczoraj poznaliśmy kolejnego rywala Artura Szpilki w K S W. Stanie on przed ogromnym wyzwaniem, ponieważ w oktagonie zmierzy się z Arkadiuszem Wrzoskiem. Jest to bardzo utytułowany zawodnik, który na swoim koncie ma pas kategorii plus dziewięćdziesiąt pięć kilo w Fenie, amatorskie Mistrzostwo Świata w K jeden czy Mistrzostwo Europy w Muay Thai. Jest także wielokrotnym mistrzem Polski w boksie tajskim, sandzie, a także w kickboxingu. Ostatnio mogliśmy zobaczyć Wrzoska w walce z Sararą. Był to bardzo emocjonujący i widowiskowy pojedynek, który zakończył się zwycięstwem Arka. Szykuje się dobry sportowy pojedynek, już nie możemy się go doczekać. Wojtek Gola udzielił ciekawego wywiadu na kanale Mateusza Kaniowskiego. Dowiadujemy się, że decyzja w sprawie zbanowania Popka zostaje podtrzymana. Ze słów włodarza wynika, że prowadzono rozmowy z Popkiem na temat zgody na walkę w Prime M M A, ale Federacja Fame nie doszła z nim do porozumienia. Zupełnie inaczej jest w przypadku Zusie, która taką zgodę otrzymała dużo wcześniej. Deklaracje padły i nie zobaczymy już więcej króla Albanii w Fejmie. Jacek Murański przy okazji drugiej konferencji Fame M M A szesnaście w wywiadach mówił o tym, że Nitrozyniaka czekają poważne problemy prawne. Według starego Murana Sergiusz niebawem zniknie z internetu.
I Sergiusz, Sergiusz Górski. Sergiusz czy Sergiej? No ale ja wiem, co za chwilę będzie z Sergiuszem Górskim. No wiem, bo, wiem, bo dane mi jest mieć przyjaciół w różnych instytucjach i, no i wiem, no bo znam, znam, znane mi są materiały z, z Wydziału Śledczego Prokuratury Okręgowej we Wrocławiu, Dotyczące właśnie bardzo szerokiego postępowania w kontekście Sergiusza Górskiego. A takie są, taki, taki artykuł, dlatego mówię, że będzie, będzie trendowaty, taki artykuł, który mi się najbardziej rzucił w oczy, to w tych materiałach, który mi kolega pokazał, to jest artykuł dwieście dwa, paragraf dwa K K. Niech sobie każdy wygoogluje, będzie wiedział, co ja mam na myśli. Ale ten chłopak za chwilę będzie miał tak poważne sprawy, czy już ma, ja jakby nie znam, nie jestem w trybie procesowym, więc aż, aż, taki, aż tak bezpośrednio informacji nie mam, ale z tego postępowania, ale no, że ten, to, to o, o co teraz pan pyta, to jest mały pikuś.
Do tych słów odniósł się sam zainteresowany.
Nie widziałem całej konferencji, bo mi internet zacinał. Potem trzecią, trzeci panel prawie cały widziałem bez końca. No, więc różne tam rzeczy się o mnie pojawiły i, i też pytacie mnie różne rzeczy. Więc tak, po pierwsze, nie jest mi wiadome, <laughs> żebym udostępniał komuś cokolwiek i żebym był podejrzany, jakiś paragraf dwieście dwa i tego typu rzeczy. Podejrzewam, że jest to kolejny wymysł pana Łysego, tak samo jak, tak samo jak pozywa tańcule od dwóch lat, tak samo jak sto pięćdziesiąt innych rzeczy. No byłoby to dziwne, że kryminalista, osoba, która siedziała w więzieniu y, przez wiele lat, taka osoba ma y, dojścia w prokuraturze i ma informacje na temat sprawy, której, o której nawet domniemany oskarżony, taki jak ja, nic o niej nie wie. No byłoby to totalnie dziwne, więc ten temat jest totalnie do skipnięcia.